Siemaneczko, z tej strony WBszakal. Kupiliśmy ostatnio silniczek krokowy. Taki na sprzedaż. Ogólnie chciałem wam pokazać, jak wygląda. Dlatego otworzyło się, udało się. To jest do Volkswagena Passata Kombi 1.8. No, mamy problem. Nówka sztuka, jakby kogoś interesowało. Cyk. Nóweczka, elegancki. Jeżeli kogoś by to interesowało, kontakt proszę ze mną. Żeby nie było, że produkt nie jest niemiecki. Proszę, prosto z Niemiec. Oryginalna część. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tutaj podświetlę później, abyście lepiej widzieli, że to jest nowa część. Także cóż, zapraszam do lajkowania i subowania.